Witajcie w tym odcinku, dzisiaj pokażę wam 12 dekoracji do Minecraft. Myślę, jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie komentarz z waszą ulubioną częścią z tego odcinka albo jakieś, nie wiem, następne rzeczy do następnego odcinka, czy coś po prostu, porady, jak nagrywać, czy coś, nie wiem. A my już lecimy. Pierwszą rzeczą jest taki ładny stolik. Robi się go z 6 brązowych dywanów, 2 dębowych furtek i 4 dębowych płotów. Wygląda on tak. Jest dosyć ładny. Buduje się go, już wam pokazuję. Buduje się go tak. Bierzesz dwa dębowe płotki, stawiasz z prawej i lewej strony, po środku stawiasz furtkę. I to akurat jakby możecie to robić też z innych oczywiście. Nie musi to być dębowe, może być to inne mogą być to, ale ja po prostu zrobię czegoś takiego. Dywan tak samo może być inny. Ja po prostu daję taki przykład. I ładnie to wygląda. I wygląda to też ładnie, zaczekajcie. Też ładnie, jak możesz na przykład zrobić tak i tak. Też to wygląda dosyć ładnie. Nie wiem, czy nawet nie wygląda ładniej, ale też po prostu ładnie wygląda. I myślę, że też coś takiego też jako narożnik może być na przykład. Następny. Ja, kurde. Dobra, nic nie było. Pip. Normalnie taki pip było robione. Jest teraz taki stół, taka szachownica. Jest na dole, on ma pistony, które działają w taki sposób, że mają tu pochodnie. Mogą być to też inne bloki, ja akurat dałem pistony, bo miało to w ogóle kompletnie inaczej wyglądać. Ale wygląda to tak. Ja zaraz wam pokażę, jak to się tworzy. Takie rzeczy są do stworzenia. I jeszcze... Oj, oj. Jeszcze do stworzenia jest 10 pochodni, z tego co widzę. Tak, 10 pochodni. Jeszcze tu 10 pochodni trzeba dać. 10 pochodni, o. I weźmiemy wszystko do zbudowania tego. I buduje się dosyć łatwo. Pokażę wam. I robicie coś takiego, robicie dziurę na 5 kratek. Dwie kratki do dołu. 5 na 2. Stawiacie tu pochodnie. Nagrywam. Nie wiem. No, mówiłem wczoraj. W zwiastunie mówiłem, że po prostu będą mi wbijać do pokoju. To więc nie martwcie się. Spoko.
No, możecie to budować z każdej strony, ale nie musicie. Znaczy coś takiego tu, nie wiem, robić jakoś byle jak to po prostu robicie. A ja to zrąbałem bardzo, bardzo pięknie. Tak to możecie zrobić i zrobicie tutaj siedzonkę dwa z tabliczek. No, fajnie, że mi się kliknęło. No i tak to ładnie wygląda. I polecimy do następnej rzeczy. To już 3 minuty odcinka, jeszcze dużo rzeczy. Z 5 płotków, tak 5 płotków i jednej płytki możecie zrobić bardzo ładny, wyglądający znak z napisami na przykład miasto jest prosto, w prawo jest las, a w lewo jest kopalnia. Takie rzeczy potrzeba. Potrzeba 3 leje, dębową płytkę, no akurat to wasz wybór jaki, z czego to będzie, i 3 ramki na przedmioty. Ja to nazwałem tak i potrzebujecie jeszcze kowadła, żeby to nazwać oczywiście. Dalej jest takie ładne łóżko. To akurat muszę prezentować, jak się robi, bo jest to łatwe. Dalej mam takie łóżko, które jest stworzone z 6 dębowych desek, 2 tabliczek, dwóch ramek, dwa łóżka, dwie świerkowe klapy czy coś, nie wiem, i dwie dębowe płyty. Ja wam już pokazuję. No nie wiem, po co dałem to. KW, bo tu jest ten, bo ja tu dałem tę płytę, a nie to. No możecie tak to nie wiem. Jak chcecie. Weź to tak. Akurat to dookoła to jest po prostu tak zrobione. Możecie tak nie robić. Nie wiem, jak chcecie. Ja po prostu tak zrobiłem, nie wiem po co. Kurde. Dobrze. Jedziemy dalej. Może będę musiał się napić. Standard. Muszę wziąć sobie, teraz zrobimy taką rzecz, która jest bardzo ważna i ja nie mogę tego po prostu zrobić. Dajecie tutaj najpierw interframe, bo jak dacie tabliczkę, to wam się nie zaliczy. Dajcie to dajcie byle jak. Ja daję to do góry. Jakiś byle jak, bo można dać, może być do góry. Co? To chyba ładnie jest. Później dajcie tu tabliczkę tak na rogu, w rogu dajcie tabliczkę. I musicie shifta klikać. To macie inaczej ustawione. Tak ładnie, ale możecie to obracać jeszcze. I macie takie łóżko ładne, z takim jakby wystającym drewnem. Dalej jest <clears throat> kolejne łóżko. One ma brzozowe, zrobione z dwóch brzozowych desek, z kolejnych desek. No to akurat możecie sobie inne zrobić, ja zrobię tak. Oczywiście nie chcę już mi się mówić tego po prostu.
Z płytek ćwierkowych i brzozowych, z dębowego płotu, z dwóch łóżek, byle jaki kolor, tak samo jasnogłaz i dwa dębowe pieńki, które są tutaj. I pod tym jest właśnie jasnogłaz. To tam możecie, jaką chcecie ilość i team set night. Patrzcie, macie takie ładne łóżko, które oświetla wam teren. To więc jest ono dosyć zbudowane dosyć łatwo. Pokazuję już, tylko muszę wziąć materiały. Już wam pokazuję. Dobrze, jest ono zbudowane tak. Tu kładziecie to, kładziecie drugie to, kładziecie tak, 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 tak. To kładziecie tak, albo nie wiem, albo jeszcze głębiej, czy coś. Jeszcze ten macie tutaj to. To tak samo. Nie musicie tego kłaść, ja po prostu to kładę tak po prostu, żeby się oświetlało. Kurde. I w ogóle to was odbija. Nie zadaje wam obrażeń łóżko. To jest fajne akurat. Ja tym się dopiero dowiedziałem. To źle, źle już. Od razu źle, źle. Tu dajcie dwie te, dwie te. No po prostu tak jak widzicie to. Musicie tak to dawać dwa te do góry, dwa do góry, dwa do góry. I robicie tu taki. Dobrze. To wiem, przepraszam, jak słychać klikanie, ale to jest moja myszka. I świetnie. No i tak to wygląda. Jest identycznie. Lecimy do następnej rzeczy. Były stoliki, były łóżka. Były stoliki, były łóżka, to czas na krzesło. Jest to takie pierwsze krzesło, które jest z dwóch dębowych schodków zrobione i z dwóch lap. Wygląda ono tak, dosyć ładnie. Można sobie tak siedzieć, ładnie wygląda. Tak. Opóźnione, ja mam klikanie tego F5, bo jeszcze muszę FN czy coś klikać, nie wiem. I macie tu takie drugie, które jest bardziej takie siedzenie tronu jakby. To jest taki jakby fotel, bo już z dwóch drzwi się, pląta mi się język już od mówienia. Teraz jest taka ławka jakby, ławka taka, tak ławka, ławka, nie wiem, tak ławka, dobrze mówię. Z trzech nici zrobione, z pięciu dywanów, z trzech płotków i z trzech schodów. To wiecie, jak to zbudować chyba. Tu akurat nic nie muszę mówić, bo widzicie, jak to zbudować. Dalej jest zrobione takie stragany jakby pod jakieś zakupy, jakiś targ, na przykład na targu można to zrobić. Ja wam pokażę, jak to się robi. Ten kamienny stragan, bo tu są dwa akurat ten. W niektórych miejscach akurat zrobiłem dwa, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Jest zrobione z trzech takich płytek.
Z trzech płytek, z ceglanych, kamiennych płytek, z dwóch schodków, czy tam trzech, nie wiem co. No dobrze, czekajcie, o, muszę to zbudać. Tak się to buduje, musicie podążyć po prostu za instrukcją budowania na odcinku, jak to widzicie. To fajnie. I 5 andezytowych. Wygląda to tak, ładnie to wygląda, ładnie. Możecie sobie zatrzymać. Dalej jest taki, on jest taki mniejszy, ale bardzo podoba mi się to, że to tak zwisa ładnie. To mi się podoba, ale w tym mi się to podoba, że te murki bardzo ładnie wyglądają z połączeniem z ramkami. Bardzo. I to tak się to nie są błędy, to po prostu jest Minecraft. Tu nie przejście, to nie wiem. Macie 11 płyt, 6 dębowych, 3 tak. No i to akurat nie muszę wam tłumaczyć. Tu możecie zrobić całe bloki, ale możecie zrobić też płyty, jak kto woli. Lecimy do następnej rzeczy, bo odcinek takie 14 minut na spokojnie może mieć. Teraz taki komputer. Tu akurat potrzebujecie komendy. Komenda będzie w opisie. Ja wam pokażę teraz to. Tutaj. Musicie zrobić tak. Podążacie za instrukcją. No to potrzebujecie. Stoł i to, to, to i bariera. Zaraz wam pokażę. Barierę przyzywa się. Give swój nick. Give swój nick. Piszecie give swój nick i Minecraft barrier. I daje wam, ta komenda daje wam bariera. I dalej. Tak samo Dragon Egg chyba można zrobić. Dragon Egg. A w ogóle nawet nie wiedziałem, że da się tak zrobić. Jak ja to robiłem, to nie działało. <laughs> Ale proszę nie cheatować, proszę nie cheatować. Nie warto grać. Można grać najwyżej na Creative, ale nie cheatujcie z diamentowych rzeczy, nie budujcie z diamentów domków, bo to jest najbrzydsza rzecz na świecie. Jestem takim typowym budowniczym. Tu kładziecie dwa, tu nawet możecie to zniszczyć, tu nawet możecie dać jeszcze to. Chyba tego tu nie zrobiłem. Ale to też tak może być. Tak jest chyba nawet ładniej. Tu jeszcze możecie dać wózek, popchnąć, jak to jeszcze działa, ale chyba nie działa, nie wiem. Tu dajecie obraz i macie taki ładny komputer. Lecimy dalej. Jest utworzony z takich rzeczy. Komenda oczywiście będzie w opisie.
Macie tutaj takie belki drewno, o, haha, fajna, fajna opera. Skakuje. Macie tu belki, potrzebujecie 15 do tego belek i 12 torów. O ja, ale lagi, ale lagi. Nie, bo mi się opera włącza, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Beka. Sprawdzam, czy się nagrywa, nagrywa, jest super. I muszę wam chyba tłumaczyć, jak to się robi. Miecz. 15? Nie, 20 potrzebujecie. Co ja tutaj? Halo, Tomek. Co ty robisz? Nie umiesz liczyć. No 5, 5, 10, 20. No nie wiem, nie umiem liczyć. Tak. Dalej. Już taka trzy ostatnie rzeczy są. Jest to takie fajne ognisko. Wygląda dosyć ładnie, bo te kamyszki, kamienie, to ma imitować jakieś kamienie, a to jakieś większe kamienie czy coś. Tu oczywiście jakieś się... Dlaczego? Co? Nie, no aha, dobra, spoko. I tu ognisko i żeby bardziej to się paliło, nie wiem, czy jak chcecie, to musicie dać potem słomę. Ja się dopiero o tym dowiedziałem. To fajnie zrobił Minecraftowiec, gram od 5 lat Minecrafta XD. Takie rzeczy potrzebujecie, popatrzcie sobie i mączkę kostną najlepiej, bo żeby to po prostu ładnie wyglądało. To chyba trawa, albo trawę po prostu dajcie sobie. Dalej jest taka beczka na wino, piwo i po prostu ładnie to by wyglądało na przykład w jakiejś piwnicy możecie to dać. Z takim strojem jakieś byłem w Grecji, jak byłem w Grecji, to nie wiem, nie chwalę się czy coś. Jak byłem po prostu w Grecji kiedyś, to tam było coś takiego, że byliśmy w jakimś zakładzie piwa i tam były takie beczki w takich ścianach kamiennych, w piwnicy były takie beczki oddzielone takimi ścianami. I to ładnie wygląda, tylko jeszcze jakiś popękana może się tu dać. Takie rzeczy potrzeba. To jest dosyć duże i to są świerkowe. To akurat po prostu dajcie świerkowe, bo inaczej to będzie brzydko chyba wyglądać. I tu takie standardowe. Tu po prostu dałem więcej beczek, żeby to ładnie wyglądało. Możecie na przykład, nie wiem, dać jakieś jagódki i nie wiem, imitować, że jagody się robią. To wino z jagód czy coś. Wiecie, to takie rzeczy. No to nawet ładnie. No i to był koniec już, jak chodzi o to wszystkie. Było dosyć, było tych, było 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lifehacków. Nie, 13 build hacków zrobiliśmy w tym oto odcinku. A więc jak chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę oczywiście. Jak doceniacie moją pracę, jak nie doceniacie mojej pracy, też zostawcie łapkę w górę XD. Nie, oczywiście mi nie zależy za bardzo tutaj, ja gram for fun, ale no for fun po prostu nagrywam.
I też, żeby mogłem sobie po prostu pograć też w Minecrafta z jakimiś widzami. No bo to kiedyś, jak chodzi o live, stream będą kiedyś, ale ja już się z wami żegnam. Ja byłem Minecraftem, co? Czy coś, nie wiem. Nie wiem, jak się żegnać. Ja jestem typowy Minecraft. To był kolejny film na moim kanale. Pierwszy film raczej. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Pa, pa.